Jesteśmy na dworze, Franek śpi. A tu już znowu trawa do koszenia. A tam pan robi traktorem, a Jasiu też z moim mężem tam poszli orać. A tu co chciałam wam pokazać, to sobie kupiłam nowego rododendrona i taki piękny kolor. Ten ma taki jasny róż, jak widzieliście, ale spójrzcie, jakie ten ma ciemne liście, a jakie ten ma jasne te liście. I mi się wydaje, że to jest po prostu od ekspozycji na słońce. I te liście mu żółkną. Tam gdzieś wyczytałam, że to nie są żadne choroby, tylko brak wody. A tu muszę róże spsikać, może jut-, jutro nie, bo jutro jedziemy do Gdyni. Mhm. Coś tu się z nimi pewnie mszyce się pojawią niedługo. Za niedługo Franek zasnął. Ja go tak grubo ubrałam, bo mimo że świeci słońce, to wieje straszny wiatr. I tak. W końcu zasnął, jemu teraz chyba kolejne zęby idą, on tak piszczy. O, tu zobaczcie, tu mówiłam o tym pieleniu moim. Tu są takie wielkie chwasty. O. A tutaj już jak mam wyrywane. Więc tak naprawdę nie trzeba tego pryskać, tylko przejść się ręką, wyrwać i nie ma widać tych chwastów. Także tak, tu jest ta sterta tych chwastów, które wyrwałam. I zaraz to lepiej wygląda. No, a tutaj do wyrywania wszystko, tą trawę, to wszystko, to tutaj wszystko trzeba sprzątnąć, zrobić ładnie. I chyba zaraz będę to robić. Tylko pójdę po mojego męża, żeby szedł drzewo ciąć, bo on obiecał, że mi potnie drzewo. A tu zobaczę jeszcze. O, i tutaj też muszę wyrwać. Szkoda tego Roundupu, szkoda tych pieniędzy. Tutaj to po wypieleniu się wszystko jakoś wzięło. Tu moja lawenda. Nawet też się tak wzięła dość. O, tu już goździki kwitną, a tu piękne piwonie. Jak ja kocham piwonie. Ale te muszę je podwiązać, bo ona się przechyla. Ona w zeszłym roku miała tylko jeden pęczek i jeden taki patyczek. Ja ją kupiłam w zeszłym roku, a w tym roku już ma cztery pęczki, już tak się ładnie rozwinęła i nie mogę się doczekać, aż będzie taka wielka. No a hortensje w tym roku słabo. I hortensje w tym roku przymroziło. Tutaj jedna się schowała. Je przymroziło i dlatego one tak słabo wyglądają.
No. Ja tak wam pokazuję cały czas tą moją działkę, ale jak człowiek się napracuje, to potem się cieszy z tego, że to tak fajnie rośnie. A ja kocham kwiaty, kocham i uwielbiam kwiaty. I nie wiem, dlaczego ludzie kupują mi zawsze na urodziny jakieś bzdety. Jakieś pierdoły naprawdę, zamiast mi kupić jakiś kwiat do ogrodu. Ja bardzo proszę, jak ktoś to ogląda, to ja poproszę na urodziny czy na jakieś święta kwiaty do ogrodu. O, a tutaj muszę też wypielić, chyba będę to teraz robić, póki Franek śpi. To trochę zawsze sobie tutaj porobię. I wiadomo, to by też inaczej wyglądało, gdybym nie miała też pracy przy dzieciach, tak? Ale że jest jej... O, tutaj się coś rozrosło poza... Poza skalniak. Muszę przesadzić tego kwiatuszka ładnego. Poza skalniaczek sobie poszedł. No. Dobra. I tak zawsze się tym jaram, jak chodzę po tej mojej działce, że już tyle mam zrobione. A tutaj wam postaram się wstawić zdjęcie, jak to wyglądało przed, bo mam tam zdjęcia. I to było normalnie takie pastwisko. Tutaj trawy jeszcze nie mam posiane, ale nie sieję na razie trawy, bo zaczniemy budowę, to będą jeździć. I myślę, że też mam dos- dosyć pracy. I trawę nową mogę sobie wsiać za jakiś czas. Za kilka lat nawet. Jak już naprawdę tu ta będzie całkiem wyginie. Tak stwierdziłam, bo jak ja sobie teraz wsieję trawę, to to dużo pracy, podlewania i tak dalej. A jak my wyjedziemy, to kto będzie to kosił? No i to trawa będzie taka wielka, gigantyczna i będzie, będzie tylko e, z nią roboty pełno. A tu już jak się za kolorowo zrobiło, zakwitło wszystko. Zobaczcie, jakie piękne goździki. Uwielbiam goździki i mam ich pełno, ale nie wszystkie kwitną. O, te jakie piękne. Jakie piękne. Jaki piękny kolor, a tu jakiś robal. Jakie piękne. I tak się jaram tymi moimi kwiatkami. <laughs> Tutaj mam taką tawułkę, ta jest też piękna. Ale... O, i tu mam pełno goździków. A te jakie są śliczne, to jest mój ulubiony kolor w ogóle. Ja nie wiem, czy coś mi tu widać, bo tu mi słońce świeci, nic nie widzę tak naprawdę. Jaki to jest piękny kolor. O jacie. Tych goździków wcześniej nie miałam. W zeszłym roku czy dwa lata temu chyba je posiałam sobie jakoś tak. O, a spójrzcie, tu już owoce. Tu już angrest. Niedługo będę <laughs> musiała zrywać i w słoiki. Jak ktoś chce, to mogę wam przywieźć, bo mam pełno słoiczków angrestu. A kupiłam sobie tylko, czekajcie, jeden, Dwa i trzy krzaczki takie na pniu. I mam pełno agestu. Naprawdę, co roku robię, a nie używam tak dużo i nie wiem, muszę zacząć. O, porzeczki mi spadły albo coś zjadło. To jest czerwona porzeczka. Albo pospadały, albo coś, jakiś szkodnik. Zobaczcie. Coś się stało. No. Także tak się chodzę i jaram. Powtarzam to któryś raz, ale uwielbiam. Kocham i uwielbiam, a jeszcze bardziej kocham i uwielbiam lilie, które znowu mi coś w tym roku zżera i muszę kupić jakiś preparat. Takie robaki mi na nie wyłażą i zżerają całe łodygi lilii. A lilie to są moje ukochane kwiaty, ale one tutaj w tym buszu giną. I muszę coś wykopać stąd. Zdecydowanie coś musimy stąd zabrać. Tylko nie wiem gdzie i nie wiem kiedy to zrobię, ale zrobię. Bo to tak być nie może, że te moje lilie tutaj się zaduszą. No, dzisiaj popadało, wczoraj trochę popadało, ale tak to było tak sucho, że wszystko usychało po prostu. Maliny mają kwiaty, ale schną. No. O, a tutaj już wyrasta sobie. Tu wypieliłam ostatnio naokoło, tak. Muszę to zabrać do kompostownika. I tu już wyrastają kwiaty. Piękne, będą duże. Dobra, kończę, bo jedzie ten traktor. I zaraz i tak nic nie będzie słychać, a idę tam popielić sobie trochę. I mojego męża muszę pogonić, żeby szedł w końcu e, ciąć to drzewo. Bo on już w piątek jedzie. Czy w sobotę rano? Tak, w sobotę rano już jedzie, a nic nie zrobione. Dobra, pa. No, co my musimy już się ubierać? Ty się nie bój, mama cię i tak złapie. Franek dzisiaj sobie nabił guza, nie? Pokaż. Franek dzisiaj spadł, nie? Z łóżeczka mamy. A gdzie uciekasz? Mamie serduszko aż boli, nie? Dzidzio tak spadła. Ale sekunda, nie? Mama się odwróciła i Franek był na ziemi. Sekunda. I takie ma siniaka. Się boję, czy coś się nie stało więcej. Ale chyba nie, bo się Franek zachowuje normalnie, tak? To chyba wszystko okej. O! Co to było? No, Jasiu już jest ubrany.
Ja już jestem też ubrana. Franek też. Franek już jest też tylko krótki. I nawet dzisiaj sobie zrobiłam makijaż. Tu podejdę do światła. Ta... <laughs> Taki makijaż jednym cieniem. Tutaj tak dziwnie, ja mam takie coś na, taką kropkę um, na powiece. I dlatego to tak dziwnie wygląda. I w ogóle to mam chyba przebarwienia tutaj na... Tak mi się wydaje, że to są przebarwienia od słońca, takie te kropki różne.
Paska.
No i co? I usta pomalowałam dzisiaj takim z Golden Rose, to jest numerek, zaraz wam powiem takim. To jest Golden Rose Long Stay Liquid Matte Lipstick. I to jest numer siedemnaście. Ale ja mam z tego Golden Rose chyba cztery, cztery czy trzy? Chyba cztery kolory. Nie wiem, nie, dwa mam w samochodzie, tu mam jeden. Tu mam trzy kolory. Jezu, jak słońce świeci. Znowu w tym pokoju, tak dziwnie. No, mam te trzy kolory, ale ten tutaj, e, jak oglądałam na filmiku, to był bardzo ładny kolor i myślałam, że to jest taki nudziak. A to wygląda, tutaj pójdę do kuchni, a to w ogóle z nudziakiem nie ma nic wspólnego. O, widzicie, mi się wydaje, że to tam, tutaj jak sobie dziabnęłam, a tu Franek mi to już roztarł i to taka kreska. Um, że to był taki nudziak, a to jest <laughs> taki typowy koral. E, I na filmach, jak... Jasiek, możesz być cicho chwilkę? I na filmach, jak ja oglądałam, e, chcia... chcąc sobie zakupić to, tą pomadkę, no to ten kolor był przekłamany. On wyglądał na taki nudziak, ale taki ładny nudziak, nie taki blady, taki pod brąz właśnie. I sobie myślę, super mi będzie pasowało, sobie go kupię. A tu ząg, a tu to taki oranż, coś takiego. Ani to czerwień. Mm-mm. To nie jest zdecydowanie mój kolor. No. A ja mam dzisiaj na sobie taką, a, nie widać, taką bluzkę nietoperz. O, coś takiego. I I co? Fajnie to maskuje tutaj, co nieco. E, I jedziemy do endokrynologa. Już dawno powinniśmy wyjechać, ale mój mąż musiał coś jeszcze zrobić na polu. I ja zaraz dostanę, dostanę szału, jak on nie przyjdzie za sekundę do domu. Bo już dawno powinniśmy być w drodze. No, zaraz go zawołam, bo widzę, że tu jeszcze stoi z panem rozmawia, który u nas orze na polu. Dobra. Nie wiem, może z drogi coś nagram. Eee, nie wiem, czy w ogóle coś nagram, bo się wstydzę nagrywać przy moim mężu. O, oni idą. Eee, ale nie wiem, tak mi głupio. On wie, że ja nagrywam na YouTube, ale tak mi głupio jakoś przy nim nagrywać. No. Idę się ubierać, ubieram dzieciaki i będę na niego wrzeszczeć, że ma już przyjść, bo naprawdę się spóźnię i będzie lipa. Nie wiadomo, czy korki, pojedziemy dość daleko, pojedziemy do Gdyni. Czy będą korki, czy nie będzie korków, więc pa. Tankujemy auto. Nie, Jasiu? Jasiu, ty śpisz? Tanku, tanku, tu jest zepsuty, ale tam z tyłu działa. Za ile tata tam wlał? O, on już zapłacił. No. Co ty mówisz?
Ich tu jest więcej.
Mhm.